Z tej strony. Zaczynamy. Podobne pozycje. Pierwsza gra bez zerga. Uff, już się zacząłem bać, że same zergi w tym turnieju. Gdzie są ci Terranie, których mam na myśli? <laughs> Krolu, tym razem Chelorvek. Myślę, że ta ksywka sugeruje nam również zagraniczne pochodzenie tego gracza. Więc no, nie miejcie mi za złe, że postaram się tutaj i będę raczej kibicował naszemu zawodnikowi. Jeżeli oczywiście Chelorvek, Helowek jest Polakiem, przepraszam bardzo Cię. E, sprawdzimy, jak tym razem Krolu radzi sobie w P V T. W takim razie Krolu wczoraj z rasowym niestety uległ dwa do jednego w finale Lenovo Cup, też Protoss kontra Terran. No i rzeczywiście tutaj miałem rację, to nie jest Polak, więc spokojnie mogę kibicować królowi. No i zobaczymy spokojnie, jak to pójdzie. Widzimy Terrana, który otwiera już od Supply Depota, Protoss otwiera od Pylona, żeby to się kiedyś zmieniło. Tak mógłbym nagrać chyba jakieś powitalne rozpoczęcie na każdy mecz. I teraz naciskam klawisz jeden i mówi się, Terran zaczyna od Supply Depota. Protoss zaczyna od Pylona i tak dalej. Nie wolujemy się oczywiście przeciwko Terranom, tutaj nie zawężamy tej rampy, nie ma takiej potrzeby. No a Terran również bez walla, nie ma takiej potrzeby na Protossa. Te początkowe minuty no, przebiegają nam pod znakiem bardzo interesujących rzeczy, takich jak na przykład um, czy wszystkie śrubki zostaną dobrze dokręcone, czy ten barak będzie działał dobrze. Jest tutaj pylon postawiony na zapleczu, co ciekawe, ale on, jak wiemy, pozwoli warpować królowi jakieś jednostki, stalkery, zeloty, czy tam sentry, bezpośrednio już w, po wyjściu z bazy. No i mamy Terrana, który prawidłowo skautuje. Zobaczymy, czy ten pylon zobaczy tą S C V K. Nie zobaczy. Myślę, że domyślił się tutaj Czeworek, że ponieważ tak wcześnie nie dotarła probka do jego bazy, to najprawdopodobniej przeciwnik znajduje się na pozycji na godzinie trzeciej. No i już tutaj odkrywa bazę Protossa. Widzimy, że Krolu momentalnie zawrócił stąd. No i teraz ciekawe, czy zorientuje się, czy zostanie przesłana ta probka bezpośrednio na godzinę dwunastą, czy sprawdzi jeszcze najpierw godzinę dziewiątą. Jest już jeden Marine, w zasadzie nawet dwóch na rampie, kolejny się buduje. No i zaraz zobaczymy, co tutaj szykuje nam Terran. Drugie baraki, jest Techla budowany. No bardzo tutaj nieładnie będzie chciał chyba zagrać pan Terran. Będzie chciał tutaj przypuszować króla, który widzimy, że otwiera od Stalkera. Robi się już upgrade do Warp Gate'ów. No i pytanko za sto punktów, co będzie dalej robił Protoss? Zaraz uda się wyeliminować to S C V. Jest Stargate budowany. No, tych trzech Marines bardzo niegościnnie potraktowało tą probkę, która teraz ucieka.
Zobaczymy, czy uda jej się wymknąć. Nie. Sprawdźmy, co tutaj dalej się dzieje. Jest Stimpack robiony, kończy się ten drugi barak w tym momencie budować. Jest pierwszy e, Marauder. E, no, ten Stalker tutaj dostał się pod ogień, ale na szczęście Marines byli tak zaaferowani pogonią za tą probką, że nie pomogli. No i Stalker bez problemu ucieka. Um, Stargate jeszcze chwilkę będzie się budował, dwa gatewaye. Królo na pewno zdobył cenną informację, e, widząc tego Maraudera. Robi się tutaj reaktor, no i robi się Command Center. E, trzech Marines ma w tym momencie Terran, więc ten Void Ray e, no może tutaj troszkę delikatnie zaszaleć, ale jak ten reaktor powstanie, no to już nie będzie tak łatwo. Zobaczymy, czy poczeka na drugiego, czy będzie od razu chciał harasować. Zaraz się to okaże. Terran sprawdza oczywiście tutaj, zobaczcie, czy jakieś pyloniki się nie pojawiły. No a teraz wysyła na zwiad swoje jednostki, swoją S C V dokładnie. Budowany jest również bunkier. No i dodatkowi Marines zaczynają się tutaj pojawiać. Jest ten jeden Void Ray, ale on również pomoże królowi warpować jednostki bezpośrednio do środka bazy. Ciekawe zagranie. Zobaczcie, że do tej pory na jednym Stalkerze tak naprawdę. No i już teraz przenosimy się do bazy Terrana. O, żebym nie przegapił. Dwa zeloty już tutaj są. Trzeci zaraz dołączy. Ładują się w tym momencie te Void Raye. Zobaczcie. Biedny Stargate. Nie dość, że musi je produkować, to jeszcze... To jeszcze... No, jeden się rozładował zupełnie, ale są... Jeden utrzymał ten promień naładowany. No i teraz atakują. Jest ładne mikro. Jest Stimpack również. Trzech, dwóch Marines z tego co widzę. Bardzo ładnie tutaj momentalnie fokusowany ten pylon. No i wygląda to dobrze dla króla. Zostały tutaj pojedyncze maraudery tak naprawdę. Jest budowany tutaj barak. Good game, pisze Szewolek, wygrywa królu po tym bardzo sprytnym pushu z wykorzystaniem Void Rayów. No i mamy naszego zawodnika um, w kolejnej, w kolejnej grze. Tfu, w kolejnej rundzie.